Cześć, ja nazywam się Mariusz i dziś chciałbym Ci pokazać, jak zainstalować Pythona na platformie Windows oraz wspólnie napiszemy swój pierwszy program. Ale zanim do tego przejdziemy, na początku chciałbym Ci powiedzieć o paru powodach, dla których w ogóle warto zainteresować się Pythonem. Jest to jeden z najprostszych języków programowania, dzięki prostej składni i czytelności kodu. Platformowość. Jest dostępny na Windows, Linux i macOS. Bogata dokumentacja i społeczność. Ze względu na popularność Python w sieci znajdziesz mnóstwo materiałów i poradników, a także bibliotek i rozszerzeń, które ułatwią Ci pracę nad Twoim projektem. Uniwersalność. Python może być wykorzystywany w wielu dziedzinach, takich jak tworzenie gier, tworzenie aplikacji internetowych, sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe, analiza danych i wiele innych. Jest darmowy. Dystrybucja Pythona jest oparta na bezpłatnej licencji, co w praktyce oznacza, że możemy z niego korzystać całkowicie za darmo. Ok, zaczynamy. Rozpoczynamy od instalacji Pythona. Aby go ściągnąć, wchodzimy sobie na stronkę python.org/downloads. Następnie ściągamy najnowszą wersję, klikając na ten żółty przycisk. Po ściągnięciu naszego pliku otwieramy go, zaznaczamy Add Python to Path, klikamy Install Now i czekamy chwilę, aż zakończy się instalacja. Po zakończeniu instalacji klikamy przycisk Close. Kolejnym krokiem jest ściągnięcie IDE, czyli Integrated Development Environment. Jest to środowisko, w którym będziemy programować naszego Pythona. Jednym ze środowisk, które mogę polecić, jest PyCharm. Aby go ściągnąć, trzeba wejść na stronkę jetbrains/pycharm, kliknąć przycisk Download i następnie mamy do wyboru dwie wersje: PyCharm Professional i PyCharm Community Edition. Wersja Community Edition jest darmowa, więc ją ściągnijmy. Otwieramy ściągnięty plik, klikamy Next, wybieramy ścieżkę, w której chcemy zainstalować nasz plik. Ja zostawiam domyślną. Możemy zaznaczyć, aby utworzyć skrót na pulpicie oraz zalecam zaznaczenie ścieżki. Next, Install. Po zakończeniu instalacji musimy zrestartować komputer.
Po ponownym uruchomieniu na pulpicie będzie znajdować się skrót do PyCharma. Klikamy na niego dwa razy i załóżmy nowy projekt. Nazwijmy nasz projekt jakoś, ja go nazwę pierwszy program. Następnie musimy wybrać naszą wersję Pythona. Wybieramy ją z naszego dysku, gdyż wcześniej zainstalowaliśmy już i klikamy Create. Otwiera się nasz interfejs, gdzie będziemy tworzyć nasz pierwszy program. Aby go stworzyć, musimy na początku dodać nasz nowy plik, w którym będziemy pisać nasz program. Dodajemy plik z Pythonem, nadajmy mu nazwę main. I to jest nasz plik, w którym możemy stworzyć nasz pierwszy program. Aby przetestować, czy działa, napiszmy print i jest to funkcja, która spowoduje, iż w konsoli wyświetli się to, co napiszemy w tym nawiasie. W nawiasie i w cudzysłowach napiszmy test i klikamy play. Poniżej wyświetla się konsola, w której jest nasz program. Jak widzimy, jest tu napisane test. Możemy dodać kolejną linijkę, gdzie będziemy pisać nasz kolejny test, program. Print. To mój pierwszy program. I tu, jak widać, wyświetla się informacja: to mój pierwszy program. Ponieważ w tym oknie dosyć sporo się przebywa, warto go sobie dobrze skonfigurować. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie ta czcionka jest może minimalnie za mała, więc można wejść w Settings, wybrać sobie font i na przykład wpisać większy rozmiar. Ja wpiszę 18, na pewno też lepiej będziecie widzieć. Potwierdzamy i już nasza czcionka jest większa. Aby nasz program w konsoli był bardziej czytelny, możemy zmienić również jego kolory. Więc wchodzimy w Settings, Editor, Color Scheme, Console Colors i następnie w Standard Output wybieramy sobie jakieś tło, które chcemy. Mamy tu taką tablicę do wyboru. Ja wybiorę sobie taki jakiś zielony kolor. Zastosuję i teraz już jest znacznie lepiej. Możemy również nasze zmienne systemowe przyciemnić troszkę, aby ledwo je widzieć, co na pewno nam też pomoże w czytaniu programu.
O tak, znacznie lepiej. Ok, to tyle. Właśnie udało Ci się zainstalować Pythona oraz napisać swój pierwszy program. Jeśli spodobał Ci się ten film, zapraszam również na inne filmy na moim kanale. A tymczasem na razie, cześć!